Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj chcę Wam przedstawić, czy to znacie. A jak nie znacie, to poznacie. Z czym to Wam się kojarzy i z czym Wam się to wiąże. A co? To zaraz Wam pokażę. I przy okazji opowiem krótką historię, aczkolwiek prawdziwą i na faktach. Oto właśnie jest to. Z czym Wam się to kojarzy? Z czym Wam się to kojarzy i co to może być? Jest pięknie zrobione z drewna, ładnie wykończone. Tutaj taki złoty pasek. Otóż to, jak widzieliście na pierwszym ujęciu, mam okulary, które z powrotem muszę niestety zacząć nosić, żeby lepiej widzieć. A to jest igielnik. Igielnik, pojemnik etui, tuba na igły, ale nie takie zwykłe igły. I to jest tak, się odkręca i to, żeby dziecko przypadkowo nie odkręciło. Ja na razie z tego nie będę wyciągał. To są takie igły specjalne, które ułatwiają, a może się uda. O. One są tutaj, mają, jak widzicie, inne oczka. To są oczka dla osób starszych. Może tu będzie lepiej widzieć. Nie chcę wyciągać, żeby nie pogubić. O. To są oczka. O, tu lepiej widać. O. To są oczka, które ułatwiają wsunięcie nici. Może tak zrobię. Tu macie powiększenie teraz w stosunku do mojej dłoni.
Łatwiej jest wsadzić. O, żebyście widzieli. Teraz jest dokładnie, o, na białym tle. Jest tak, że poprzez to się wsuwa taki jest zaczask jakby. O. I to ułatwia wsunięcie nici. Są w folii. Jak widzicie, to etui jest. Ma tutaj taki gwint, taką zatyczkę, taką tulejkę, która w tej drugiej części jest gwint. W tej tulejce. I ta tulejka nachodzi na ten gwint. Jest skręcana. Żeby na przykład dzieci, z daleka od dzieci, żeby nie było problemów. Długo szukałem takich igieł, bo u nas są, ale drogie. I są te nasze, które są też bardzo dobre. Te nasze polskie igły. Także ten igielnik, igłownik, igły, pojemnik, tuba. Na igły, żeby to było bezpieczne. Ja kupiłem za niewielkie pieniądze na AliExpressie. Taki właśnie. A teraz przejdę do zabawnej sytuacji, która była. Jest na autentycznych faktach. Mianowicie do Pasmanterii u nas w moim mieście z dużymi tradycjami został wysłany mąż przez żonę.
po zakup naparstka. Takiego tu, co się nakłada, żeby się nie pokuć na palec. Naparstek. A pan przyszedł i <laughs> do pań mówi: proszę panią, żona mnie wysłała, żebym kupił napletek. <laughs> Autentyczna, zabawna historia. Panie były pierw skonfudowane, takie po prostu onieśmielone. Na końcu nosa <laughs> miały uśmiech i zaczęły tłumaczyć, że nie napletek, proszę pana, bo napletek to mężczyźni mają, a naparstek potrzebują jak i kobiety, tak i mężczyźni w trakcie, kiedy szyją, żeby nie ukuć się w palca. To by było na tyle. Nie było mnie, bo mnie rozkręciła po prostu rehabilitacja. I tym krótkim filmikiem wracam z powrotem. Mam w zanadrzu parę jeszcze innych filmów i będę je realizował. Dla osób, które przeglądają. Jeżeli nie jest ważny temat dla Ciebie, ale może będzie ważny dla znajomych, udostępniajcie, bo widzę, że po prostu oglądacie moje filmy, ale nie udostępniacie, lajków nie dajecie, a bezduszne algorytmy po prostu same nie wysyłają na YouTubce. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!